Jakie tu są dziury? To dzisiaj się mnie chyba nie spodziewałeś.
Czego?
No mnie.
A skąd?
Nie?
No nie. Ciebie na pewno się nie spodziewał, bo przecież...
Bo co? Co? Bo co?
No bo przecież ja kurde myślę o robocie, o jeździe, a nie tam czy ktoś przyjdzie, czy ktoś nie przyjdzie.
Czy ktoś pójdzie, czy ktoś nie pójdzie?
Nie.
No kurwa. Ty go puszczasz, a on nie widzi. Ślepy? Ale podziękował ci. Widziałeś?
No widzę.
Podziękował ci. To dobrze się zachował.
Dobry człowiek, co nie?
Bo nie wszyscy dziękują. Może znowu puszczą Bring the Action.
A tak, nie, oni tak to rzadko puszczają.
<laughs> Bo przecież mówię, że często puszczają.
No ale zależy, kto prowadzi ten program. Ale oni grają jedno i to samo. To tak samo przeglądnij się w telewizji na ten program. Czy to czasami program telewizyjny?
No.
No, to jest praktycznie jedno i to samo. W poniedziałek puszczają, a pod koniec tygodnia to powtarzają.
Ale może znowu w radiu puszczał Bring the Action.
Może puszczą.
Tą piosenkę.
No.
Co mówiłeś, że hit Ameryki.
To jest hit gdzieś tam w Ameryce.
Że Bring the Action. Dwa słowa. I oni się tym ekscytują, <laughs> że dwa słowa gość umie zaśpiewać Bring the Action. No kurde, nikt nie puści.
Zaraz idzie.
Gdzie się pchasz? Gdzie się pchasz?
Gazuj go, gazuj go.
Na radiowym zegarach Tarnowy już 3 minuty po pół do drugiej. Daniel już z nami, czyli
Pobudzony z wielkimi planami na to popołudnie. W szczęśliwej 13 nagroda 360 tysięcy złotych. I no muszę to powiedzieć, zaraz finał. Proszę przysłać swoje imię za 2,46 pod numer 7252. To naprawdę ostatni.
A wiesz, co jest najlepsze? Że chłopak u mnie w szkole i u mnie w klasie się ma na nazwisko Taraszka.
Otwieracie nasz telefon. Żadnego chrapania, bo zamyka to Sprawdźcie, czy bateria w komórce naładowana. Wielka szansa w RMF FM. Za 3 minuty losowanie
Mówiłeś to już.
Nie, tego nie
finalisty.
Nie mówiłeś?
mówiłem, żeby... Nie. I ja tak do niego ciągle mówię, że... Tak do niego mówię, że pytam się, czy wie, z kim jeżdżę, z kim wczoraj jeździłem na przykład, on mówi, że nie, to ja mówię, że ze zmiennikiem Taraszki. I wszyscy się śmieją. No bo jeżdżę ze zmiennikiem Taraszki. No bo to jest prawda, że jeżdżę ze zmiennikiem Taraszki. Jaka ładna, Boże, jaka fajna. Jaka fajna dupsia. <laughs> Nagrałem ją. Boże, ładna, co? Rudy mi działają na serce. <laughs> Jazz uprawiam.
Ty jazzy uprawiasz. Jak oni w szkole wytrzymują z tobą?
Ty ją puszczasz, a ja mówię, o jaka fajna, jaka fajna dupcia. <laughs> Śmieszny jestem? I co, myślisz, że on jest podstawiony?
To pewnie, tam już stoi.
Od dłuższej chwili. Wystawiasz zjazd.
Wodę se weź.
Wystawiasz zjazd?
Jakby cię gdzieś słabiło, to se drinkniesz.
Co?
Jakby cię gdzieś słabiło, to sobie drinkniesz.
Wystawiasz zjazd do zajezdni?
Mogę iść tablicę ściągnąć?
Nie, nic nie ściągnę.
No proszę, no. Bo powiedziałem, że będę mógł, jeżeli chcę.
Jak ściągniesz? I połóż ją tam koło siedzenia i tyle.
Tylko jak się zatrzymasz na światłach.
Ale tam pani siedzi.
No to co? Chyba się...
Dobra, ściągniesz na przystanku. Na przystanku ci mówię ściągniesz.
Teraz się patrzę, czy tam ktokolwiek jest. Jest tylko ten Łukasz.
To jest?
Łukasz.
Jaki Łukasz?
No ten z 266.
A to może on czeka na mnie.
Przecież on miał 225. Ściągnąłem.
No.
Mogę to wystawić? Mogę to wystawić?
Nie wystawię, na razie nic nie wystawię.
Jeszcze nie? <laughs>
Przecież nie zjeżdżamy jeszcze do zajezdni. A jakby tak ktoś przyszedł, jakiś kierowca?
Adele śpiewa.
Kto?
Adele.
Ja myślałem, że Zabdyl.
<laughs> Zabdel.
Ten mistrz z Narutowicza.
Co? Co tam jest?
No to on się tak nazywa, Zabdyl.
Ale kto się tak nazywa?
No gość się tak nazywa.
Zabdel?
Zabdyl.
I on kierowcą u was jest?
Nie!
To skąd go znasz?
Pompę mi robił, wiesz, hydroforową.
Co ci robił?
Pompę taką, co ciągnie wodę.
A, Zabdel.
Zabdyl, popatrz.
A to śpiewa Adele.
Popatrz. To jest BMK, BMK.
A to śpiewa Adele.
Jasny pie. To nie jest Audi, ale jest odrzutowiec.
<laughs> Zabdel. Też dobrze wymyśliłem. Ale ten jedzie. Teraz wystawić?
Nic nie wystawić nie. Jak dojedziemy, to dopiero. Bo byś kogoś mógł w błąd wprowadzić.
On się nazywa Marek Kloch.
Marek Kloch?
No.
Kluch.
Kloch.
Podobne do Klucha.
Ale w porządku facet.
Podobne do Klucha. On by mnie przewiózł z przodu?
Nie wiem.
A ten, co jechał teraz 176, by mnie...
A on może by cię wziął do przodu.
Wziąłby mnie do przodu?
No.
Ale co bym mu musiał powiedzieć, żeby mnie wziął do przodu?
A ja wiem?
Nie wiesz? To teraz wystawiam.
Nie wystawić ci, mówię, na razie.
Jeszcze nie?
Jak dojedziemy do przystanku końcowego.
No ale już...
Jak ty źle odstawię.
Zabdel. Zabdel. O, skręcaj, strzałkę masz. Strzałkę masz. To teraz już mogę?
Do końcowego my dojechali jeszcze.
608 stoi.
On chyba pojedzie.